Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze Star Wars Galaxy of Grand Arena Championship. Słuchajcie, zaczynamy kolejną grupę. Myślałem, że nie dam rady nagrać tego odcinka, ale dziewczyna mnie zmotywowała, słuchajcie, zajęła się paroma rzeczami, więc macie odcinek tylko i wyłącznie dzięki niej. <laughs> No i co? Zobaczmy, słuchajcie, od razu naszego przeciwnika. Ja już sobie patrzyłem, ma, słuchajcie, on trzy legendy: SLK, SF Emperor, Kenobi. No, gaz. No jest, słuchajcie, jest to, co trzeba u niego. Jak zwykle, jak to już zaczynamy trafiać na takich przeciwników, po prostu konta fajnie robione, prowadzone, no u mnie brakuje tego. Myślę, że jak jeszcze z trzy dobre teamy będę miał, to może będę czuł się na to Aurodium, a na ten moment raczej lipa. W statkach, no, egzekutor i tyle. Nic dodać, nic ująć. Malewo, negocjator. Prawda jest taka, że raczej jesteśmy bez szans. Niemniej jednak oczywiście się postaramy. Ja już patrzyłem, jest jedna rzecz tutaj, która mnie zastanawia. Jest to Qui-Gon Omnicron. Ja, słuchajcie, naprawdę nie mam dobrej, dobrej kontry na to, a coraz częściej na to trafiam. I zastanawiam, wiadomo, Galaktyczna Legenda to rozbraja od razu, no bo Omnicron wtedy nie działa. No i zaraz wiecie, zostaje takie pytanie. Co z tym kurde zrobić, nie? Bo wiecie. Galaktyka sobie, jaki team na to ten? Słuchajcie, dajcie mi znać, jak wy to robicie. Możecie mi dać znać nawet o jakichś two-shotach fajnych, bo to też jest jak najbardziej, wiecie, akceptowalne. Jakie dobre two-shoty macie na to. Z tego, co widziałem na necie, Generał Grievous, jaki to jest team, do którego mi najbliżej, a to pokonuje. Więc jeszcze jak uzbieramy te 100 shardów Grievousa, no to myślę, że wtedy to będzie team, którym będziemy to rozbrajać. Jeśli chodzi o to, co przeciwnik ma w obronie i w ogóle co już zrobił, to już, słuchajcie, rozegrał swoją partię. Wszystko na jeden raz tutaj pokonane. Tyłu i góry nie ruszał. Chyba góry nie ruszał. A, nawet nie patrzyłem. Ja, nie ruszał. Jeśli chodzi o jego obronę z tyłu, ma tam na pewno Kenobiego, bo już sobie to sprawdzałem na necie. Więc teraz tak. Statki, ostatnio w statkach ja w ogóle nie mam, słuchajcie, szans, więc nawet tam nie podchodzę. To mnie zaciekawił, bo to jest bardzo łatwy opener na Imperial Trooperów. To jeszcze jest takie ciekawe do pokonania, no to nie wiem, czy chcę to pokonywać, bo to trochę czasami bywa loterium.
No i teraz słuchajcie pytanie, czy przechodzić górę, czy dół? Ja, słuchajcie, przejdę dół i tu wrzucę tego. Wiem, że chyba, nie wiem, czy to Starkiller jeszcze daje radę. Nie, chyba nie. No wrzucę, zaatakuję tutaj SLKR-em. Wrzucam tutaj Hana Solo. Gram bez datakronu. No teraz pytanie, czy ja chcę... Dobra, wiecie co? Zostawię już te Night Sisterki. Zrobimy tak. I zagramy czymś takim. Muzyka według tego niech leci losowo, tak już ustawiłem. Nie będę tylko zmieniał już, bo i tak, no wiecie. Myślałem, że się serio naprawdę dzisiaj nie wyrobię. Niech leci. Czy to pokonam takim teamem? Pewnie nie. <laughs> Nie no. Już tłumaczyłem wam chyba kiedyś, dlaczego ten Han Solo tam leci. Wrzucam to tak dla zasady. Dobra. Stun. Ten teraz jitnie. Okej. Okej, możliwe, że nie musiałem nawet. No, to było głupie. Słuchajcie, pierwszy raz z tym walczę, nie wiem, jakie to... Znaczy, już raz walczyłem i widzieliście, jak to się kiedyś skończyło. <laughs> Moim nerwem. Dobra, pięknie. No, znaczy pięknie, no wow. No, kto by się spodziewał. Dobra. Tutaj wydaje mi się, że Palpatine będzie ok. To Mara Jade muszę w końcu podnieść, bo to jest jakiś dramat. Dajmy tego pilota już. No dobra. O, serio? Wydawało mi się, że jestem szybszy. O, no to kaplica, słuchajcie. No. O, fuck.
I like your new legs. They make you look taller.
He? Dlaczego? Dlaczego on? Dlaczego on się pierwszy ruszył? Przecież to nie ma sensu. Aha. A. Aha. Okej. Okej. 50 speeda chłop dostał. O Boże, jaka głupota. Jaka głupota.
I never planned on killing you, but I will make you share my pain.
No to trochę lipa, słuchajcie. Wampa tego pewnie nie pokona, co? No to super, co zrobiłem zagwozdkę teraz. Dobra, słuchajcie. Wrzućmy... Dobra. Na razie się tym nie przejmujemy. Wrzućmy na razie. Tutaj pokażę, że tutaj Imperial Troopersi zadziałają. Może gdzieś mógłbym zostawić, ale jeśli dobrze rozumiem. Tak. Dokładnie. A tu jest droid. A ta jest tylko dla non-droid, czyli gościu spierdzielił. Chyba że to jest bait, żeby tutaj wampę dać. No to też jest taka opcja. No słuchajcie, to teraz turn meter tutaj. Tutaj to już na spokojnie. Cofniemy cały im turn meter.
Dark side the Force is a part of some consider to be.
Okej. Padniesz ty w końcu? Dobrze. Teraz tylko... Au. Au. <laughs> Dobra, w Aiden, w Aiden, w Aiden. Wszystko w Aiden. Weź ty. Jak Aiden padnie, to mamy to, słuchajcie, o Jezus, to jest super. Jest Daze. Dobra, z Daze'em to już, słuchajcie. Okej, no oni się teraz ruszą.
Ale wydaje mi się, że... Okej. Chyba jednak ta moja kontra, to ja... Ale się okaże, że to ja się dałem zbejtować. Chociaż właśnie. Może jakbyśmy pokonali mu jej obstawę, to będzie łatwiej. Daisy. Dokładnie. No dobra, tego się już pozbyliśmy. Ta tam coś robi. Ła, ten stun trochę boli. No ona ma Daisy, to nic nie zrobi. Wydaje mi się, że dla ciebie danie tego Marka, żebyś mógł cały czas te Daisy nakładać, to jest dobra rzecz. O, ty oddasz chyba. Bij. Kurde, jak ja mam to pokonać teraz? Piet jak przypindoli, to w ogóle... Okej. Okej. O, tak kurna na styk, słuchajcie. Ale to clean up będzie w razie czego. No i to jest już po zawodach. No. Wychodzi na to, że ja się dałem zbejtować. A weź go tak pryknij, tak rasa porządnie. Dobrze. Dobra. To może było głupie akurat. Basic. Basic powinienem. Oj, pyrknęła mnie już do końca. Dobra, no ale to słuchajcie, to jest już bezproblemowe. No, miało tego nawet nie być. A tak to widzicie, jak słuchajcie, cierpię. Dzisiaj będą wam oczy krwawiły. Dzisiaj, słuchajcie, będą wam, no mówię, oczy krwawiły. Tu nawet nie ma co nawet, nie ma co szczępić, szkoda szczępić ryja, jak to mówią. Dobra. To raczej powinna sobie poradzić, takie mam przynajmniej nadzieję.
I'm ending all of this. Retrieve, detect, burn it down.
No, chyba sobie da radę. Trochę tak, wiecie.
No bo on przechodzi przez Foresight, głównie dlatego tak uznałem, że to będzie dobre. I chyba miałem rację z tego, co widzę.
Every word of what you just said was
Tylko dużo speedu sobie ciągle dają tym Foresightem, ale to nie problem, widzicie. Łampa od czegoś jest, a z tego, co widziałem, ktoś się nie przebił łampą na tamten Team Night Sisterek.
The Last Jedi.
No i pięknie. Ja się obawiam za to, słuchajcie, że nie przejdę tego dołu tam.
I will not be the last Jedi. Jedi's weapon deserves more respect.
Oj, przez przypadek spauzowałem nagranie. <laughs> Nic się nie wydarzyło, ale macie jakieś takie przejście pewnie. Serio, rezistowałeś tego stuna. Dobra, to zostawię już na auto. Sobie dacie radę. A ja, słuchajcie, sobie zjem swoje śniadanie. O, może nie dacie rady, tylko jestem idiotą. Chyba to drugie. Aha.
Last Jedi.
Dobra, wiecie co? Nie będę też tak frajerzył, co ja zrobiłem. Myślałem, że trochę lepiej to pójdzie. Chociaż z drugiej strony ty, bez kitu, ona teraz dostaje te wszystkie buffy. No dobra. Co z tym zrobić, z tym dołem? Jak ja mam to pokonać w sumie? W czystej teorii chyba Mandel Tarzin. Bounty Hunterzy nie pokonują? No. Bounty Hunterzy to pokonywali, nie?
Word of what you just said was wrong. Lesson one. Close your eyes. Lesson one. Breathe. Lesson one. Close your eyes. That's not how the Force works. Lesson one. Close your eyes.
Tylko boję się, że
Reach down and I
oni mi za bardzo zginą, za szybko.
see you around, kid.
Okej, może być. No bo to jest The Weakest. Czy ja, mój będzie? Nie. Dobra, to rzucamy to jako pierwsze. Okej. O, tak myślałem, że ona zdispeluje. Okej. No i dobra. Zróbmy tak. No i jest payout.
Or face the consequences. Surrender.
Surrender.
You're reckless little one.
They can't be revived and Boba Fett reduces its cooldowns.
Surrender.
Mhm. To niezłe can't be revived.
I know, Jedi.
Zróbmy tak.
Not this time.
Zróbmy tak. Ability bloki. Weźmy jitnijmy tą Merrin zaraz. No i oni mają Insta Death Immunity, nie? To jest najgorsze. Bo tak, ona się tam wskrzesi, to już się nauczyłem. Ktoś mnie, w końcu jeden z widzów mnie, słuchajcie, nauczył. Okej, oni teraz spadają. Okej. Merrin wstała. Dobra, teraz chwila, bo muszę się zastanowić, jak to rozbroić.
He's Obi-Wan's Padawan. You might make it as
Okej. Lecz, wylecz, wylecz, wylecz. Jak ja mam to rozbroić w to jasnej cholery?
Surrender.
Czy Oldakę, Merrin? Kurwa, nie wiem.
Or face the consequences.
Nie, nie wiem, nie wiem, dobra. Przerypałem to całe. <sighs> Wytłumaczcie mi, czemu jak jest napisane can't be revived, to taki zombie i tak się zrewivuje. Nie rozumiem tego. Nie wiem, wrzucę jakieś odpadki, żeby pokonać tą typiarę. Droideka? Droideka to jest moc. <laughs> Wrzućmy jakieś odpadki. A, wrzucę to. Od czegoś one są w końcu. Mogłem nie nagrywać tej gry, ale byłoby chyba lepiej. Jezu, jak przydzwoniła, co jest? Jak ona bije? W ogóle o co tu chodzi?
Czy koleżanko nie przesadzasz trochę? Ty, zaraz się zdenerwuję. O co tu chodzi w ogóle? Nie, dobra, to nie jest śmieszne już, to już nie jest śmieszne, słuchajcie, to nie jest śmieszne. Ja myślałem, że ej, ja muszę zrobić tę Aiden, w sensie ja ją farmię. Ale nie wiedziałem, że to jest tak głupio OP. Dobra, słuchajcie, niewiele już mi zostało. Mam, niby parę teamów, szkoda tylko, że one są naładowane. Wejdźmy w Night Sister. Zobaczmy, co się wydarzy. Ja już, słuchajcie, robię eksperymenty. Możecie na to patrzeć, możecie nie. No bo dobra, ten to teraz. Ten tu, no. No, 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 no. Dobra. O, poszedł stun. Wywalmy buffy. Rzućmy stuna tu. To jest jeszcze, słuchajcie, do pokonania. Dobra, żartowałem. Dobra, nie wiem. Bez sensu, bez sensu, bez sensu, bez sensu się bawię. Dobra, prawda jest taka, że ja już tego nie widzę nawet. Tamten team jest naładowany, ten jest naładowany, tutaj Aiden. Jak rozumiem... Wow, nie tak. Jak dobrze rozumiem, taki team powinien wystarczyć. Bo Isolate na Aiden i już w ogóle ona nic nie będzie robić. Mhm. No, zapyrkaj mnie. Dobra. I auto. No, widzicie, trzeba było tak od razu, a nie oszczędzać. No i ją tak se spyrkamy. Notatka na przyszłość, tak swoją drogą. Będę zapamiętam to sobie. Wróciłem tego tanka, bo myślałem, że szybciej Savage padnie, ale Savage się nawet trzyma.
No już. No dawać, dawać, dacie radę. No nie mówcie, że teraz jeszcze kogoś z Healing Immunity bym pewnie potrzebował. Ja pitole. Dobra, może dadzą radę. Ja to spauzuję i zobaczymy się. Na chwilę. Dobra, wiecie co? Musiałem wyłączyć auto i trochę im pomóc, bo trochę słabo im szło. Ale się udało już. Po prostu Savage nie używał drugiego skilla, a tam no jednak dużo damage'a bije, nie? Rany. A co ja mam zrobić z tą resztą? Spróbuję. Co mi zostało? No i są naładowani, jak nie wiem. No dobra, zobaczymy, co się wydarzy. No, na razie robię, żeby zdjąć te całe zombie. No, zróbmy tak. Okej. Wydaje mi się, że chyba najpierw trzeba Merrin pokonać. A sam już nie wiem, czekajcie, dajmy sobie taunta. Aha, ona jest immunna stuna. Dobra, to mogłem Oldakę. Okej. Okej, dobra. Słuchajcie, z głowy. Udało się chociaż to pokonać. Dobra, już padnie Ventress, to mamy z głowy. Ja na Omnicron z pilota zrobił swoje. Ten Foresighty dużo dawały. Nie można było tak od razu, <laughs> no ale z tym to ja nie mam pojęcia, co zrobić. O kurna, widzicie spoilery. Dobra, zobaczmy, co się stanie. <laughs> Nie, no nie, nie oszukujmy się, to nawet nic nie zrobi. Tak, mam tego Lightspeeda pod raid. O tym będzie w najbliższym odcinku. Rex kontra Rex, tylko mój jest bez Omnicrona. No, dużo mi nie zostało. Spróbujmy. Ale mi się wydaje, że to już będzie koniec odcinka. Trochę żenada, nie będę ukrywał. <laughs> Okej. Tego se używaj, to nie problem. To już problem. No nie Rexa, okej. Okej, zabierzmy Turmiter. Aha, no spoko, w ogóle nie przejmuj się, po co masz dostawać Staggera?
Dobra, all in na Rexa musi pójść. Lecimy w tanka. Oni tanka nie ma. A dobra, jest, jednak jest. O. Aha, no super. I oni żadnego Daze'a nie dostali. Aha, no tak. Bo to jest ta Zeta. Zeta, ten Omikron, że ability bloki i wszystkie Daze'y są dispelowane i idą w damage overtime. Dobra, to bez sensu. Dobra. Pora, słuchajcie, na ostateczną broń. Wyciągamy tanków, healerów i droidekę. <laughs> Jak droideka mi to przejdzie, to naprawdę obiecuję. Po zrobieniu kolejnej galaktycznej legendy droideka wbije jako pierwszy relik dziewiąty, ale widzę, że to już nie pójdzie. O panie, idź pan w ciul. Dobra, pyk. Dobrze. Dobra, patrzcie, oni niepozornie, zostawiałem droidekę. No i dobra. Nie będę się ośmieszał. Zostałem upokorzony. Grand Arena przegrana. W końcu. A wiecie, co jest najgorsze? Że ja nawet nie spadnę niżej, bo mam chociaż chyba zależy, ile mi zabiorą. Bo mam jeden skill ratingu mniej niż tego. No cóż. Jakby nie patrzeć. Jak sobie możemy wejść? To większość moich przeciwników takich będzie. Bo oni mieli już poko konta i kupili Lightspeed Bundle, a ja miałem nijakie konto i kupili wtedy i kupiłem Lightspeed Bundle. Nie no, słuchajcie, powiem, uważam, że Chromium to jest moje miejsce. Oczywiście Aurodium będę sobie spróbował trzymać. Niestety, porażka. Trzeba przyjąć ją na klatę. I to tyle. Z ciekawości jeszcze, słuchajcie, zerknę sobie na cały bracket, jaki mam. I wtedy się zastanowimy, <laughs> czy jaki jest... O mój... A? Co? O może, aż muszę wam to pokazać.
To jestem ja. <laughs> Dzień dobry. To jest mój przeciwnik. To <laughs> jest jeden z przeciwników na mojej Grand Arenie. Ajajaj. Może nie zagra, dlatego tak nisko, ale ma wszystkie galaktyczne legendy. Czemu on nie ma ulta na Lei? Jeszcze? Ha? Dobra, słuchajcie, nie wnikam. Czemu ma trzecie relikty na tych dwóch legendach? Co on robi? Dobra, z drugiej strony nie będę oceniał. No najmniej GP ze wszystkich. Wszyscy po 6, 7. Ech, no cóż. No dobra. Ja się, słuchajcie, z wami żegnam. Jednak jest ta Grand Arena na dzisiaj, chociaż taka do pominięcia jak na moje. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Zwłaszcza ilość, patrzcie po ilości Z, ja mam 24 Z, a przecież 180, 124, ja pitole. Dobra. Żegnajcie, do zobaczenia w następnych odcinkach, który będzie już jutro, pojutrze. Dzisiaj też wrzucę i tak tego Republic Commando, bo czemu by nie. No i co? Do zobaczenia. Na razie. Cześć.